Dlaczego bycie uprzejmym dla narcyza może być błędem? Wyobraź sobie następującą scenę. Masz przyjaciela, kolegę z pracy lub nawet bliskiego krewnego, który wydaje się być trudną osobą. Na początku jest czarujący, pełen wdzięku, ktoś, kto wie dokładnie, jak rozmawiać i nawiązywać relacje z innymi. Jednak stopniowo zaczynasz zauważać, że wszystkie rozmowy kręcą się wokół niego. Gdy popełnia błąd, nigdy nie przyznaje się do winy. Jeśli się z czymś nie zgadzasz, reaguje, jakby był to osobisty atak. Czujesz, że musisz ciągle stąpać po minowym polu, unikać konfliktów, dobierając słowa tak, aby nie wywołać przesadnej reakcji. Na początku myślisz, że problem może tkwić w tobie. Może to tylko nieporozumienie. Wtedy starasz się być bardziej wyrozumiały, cierpliwy, uprzejmy. Robisz wszystko, aby uniknąć nieporozumień. Starasz się zadowolić tę osobę i udowodnić, że twoje intencje są dobre. Lecz zamiast poprawy sytuacja tylko się pogarsza. Im więcej ustępstw, tym bardziej ta osoba zdaje się mieć nad tobą kontrolę. Taka jest rzeczywistość osób, które mają do czynienia z narcyzem. Nie postrzegają empatii jako szlachetnego gestu, lecz jako narzędzie manipulacji. Jeśli ujawnisz swoją słabość, wykorzystają to. Jeśli spróbujesz rozwiązać problem pokojowo, wciągną cię w grę winy i manipulacji bez końca. Jordan Peterson ostrzega, że narcyzi nie myślą jak zwykli ludzie. Żyją w świecie, gdzie wszystko kręci się wokół ich potrzeb, pragnień i statusu. Nie dbają o twój ból, twoje uczucia, ani o wpływ, jaki ich działania mają na innych. Dla nich ludzie są jedynie pionkami w grze, której celem jest utrzymanie kontroli i zaspokajanie własnego ego. I oto prawda, której niewiele osób zdaje sobie sprawę. Nigdy nie pokonasz narcyza, będąc uprzejmym i starając się go zadowolić. To tylko daje mu więcej władzy nad tobą. Im więcej próbujesz usprawiedliwiać swoje działania, tym bardziej on wypacza twoje słowa. Im bardziej próbujesz załagodzić sytuację, tym bardziej testuje twoje granice. Im więcej ustępstw, tym trudniej wyjść z tego cyklu manipulacji. Jedynym sposobem radzenia sobie z taką osobą nie jest próba jej zmiany, lecz zmiana sposobu, w jaki na nią reagujesz. Nauka ochrony siebie, wyznaczania granic i odzyskiwania własnej siły to kluczowe kroki, aby zachować spokój i zdrowie psychiczne. W tym wideo przyjrzymy się, jak zidentyfikować narcyza, dlaczego próba zadowolenia go to błąd oraz jaka jest najlepsza strategia odzyskania niezależności emocjonalnej. Jeśli kiedykolwiek czułeś się uwięziony w relacji, w której twoja dobroć była wykorzystywana przeciwko tobie, zostań do końca. To może na zawsze zmienić sposób, w jaki radzisz sobie z takimi ludźmi.
Zacznijmy. Jak zidentyfikować narcyza i jego manipulacje? Zanim nauczysz się radzić sobie z narcyzem, musisz rozpoznać sygnały, że masz do czynienia z takim człowiekiem. Często osoby te nie ukazują od razu swojej prawdziwej natury. Są charyzmatyczne, angażujące i doskonale potrafią manipulować emocjami otaczających je osób. Tworzą kuszący wizerunek kogoś wiarygodnego i czarującego, aż stopniowo zaczynają ukazywać swoją prawdziwą twarz. Jordan Peterson ostrzega, że narcyzi nie postrzegają relacji jako uczciwej wymiany opartej na wzajemnym szacunku. Dla nich wszystko sprowadza się do kontroli, statusu i władzy. Aby to osiągnąć, stosują niezwykle skuteczne taktyki manipulacji. Jakie zatem są sygnały, że ktoś może być narcyzem? Po pierwsze, nigdy nie biorą odpowiedzialności za nic. Gdy coś pójdzie nie tak, wina nigdy nie spada na nich. Wypaczają fakty, manipulują narracją i sprawiają, że czujesz się winny, nawet gdy to wyraźnie nie byłeś sprawcą. Są mistrzami w odwracaniu sytuacji, czyniąc z ciebie złoczyńcę. Innym wyraźnym sygnałem jest gra emocjonalna, którą tworzą. Narcyz może być niezwykle czuły i opiekuńczy w jednej chwili, a w następnym zimny i okrutny. Dają ci jedynie okruszki uczucia, tylko po to, by potem wszystko odebrać, zostawiając cię zdezorientowanym, niespokojnym i poszukującym aprobaty. Dodatkowo żywią się twoją niepewnością. Składają subtelne komentarze, które mają cię poniżać, sprawiają, że kwestionujesz własne odczucia i percepcje, a często przekonują cię, że przesadzasz lub jesteś zbyt wrażliwy. Tego rodzaju manipulacja psychologiczna, znana jako gaslighting, jest jedną z najpotężniejszych broni narcyza. Kolejną cechą jest ciągła potrzeba uwagi i potwierdzenia. Narcyzi nie znoszą, gdy inni błyszczą bardziej niż oni. Zawsze muszą być w centrum uwagi i czują się zagrożeni, gdy ktoś w ich otoczeniu zaczyna wyróżniać się. Jeśli zauważyłeś, że ktoś zawsze sprawia, iż wszystko kręci się wokół niego, ignorując twoje potrzeby i uczucia, może to być sygnał ostrzegawczy. Problem polega na tym, że wiele osób spędza lata w towarzystwie narcyzów, nie zdając sobie z tego sprawy. Uważają, że mają do czynienia z kimś tylko trudnym, emocjonalnie niestabilnym lub niepewnym siebie. W rzeczywistości jednak są uwięzione w cyklu manipulacji, który niszczy ich zdrowie psychiczne, samoocenę i wewnętrzny spokój. Teraz, gdy wiemy, jak zidentyfikować narcyza i jego taktyki manipulacji, przejdźmy do następnego punktu. Problem próby zadowolenia narcyza. DOS. Problem próby zadowolenia narcyza.
Czy kiedykolwiek próbowałeś rozwiązać konflikt z kimś, używając cierpliwości i zrozumienia, ale zamiast poprawy sytuacja tylko się pogarszała? Jeśli tak, istnieje duże prawdopodobieństwo, że ta osoba ma cechy narcyza. Największym błędem, jaki popełniają ludzie w relacji z narcyzem, jest wiara, że jeśli będą wystarczająco uprzejmi, cierpliwi i wyrozumiali, w końcu ta osoba doceni ich wysiłki i okaże szacunek. Ale to nigdy nie nastąpi. Jordan Peterson ostrzega, że narcyzi nie postrzegają uprzejmości jako oznaki szacunku, lecz jako okazję do przejęcia kontroli. Nie interpretują twojej cierpliwości jako gestu dobrej woli. Widzą w tym sygnał, że można tobą manipulować. Im więcej próbujesz załagodzić sytuację, tym bardziej testują twoje granice, bo dla narcyza wszystko sprowadza się do władzy i statusu. Na początku narcyz może sprawiać wrażenie osoby, która tylko ma problemy emocjonalne lub potrzebuje więcej uwagi. Wtedy starasz się pokazać, że ci zależy. Unikasz konfliktów i robisz wszystko, aby utrzymać spokój. Jednak szybko zauważasz pewien schemat. Nic z tego, co robisz, nie wystarcza. Zawsze jest coś nie tak, zawsze pojawia się nowa krytyka, zawsze pojawiają się nowe żądania. A jeśli odmówisz ustępstw, narcyz sprawia, że czujesz się winny, jakbyś był egoistą lub niewrażliwy. Taki cykl może trwać latami. Zaczynasz czuć się wyczerpany, emocjonalnie zdezorientowany i ciągle wątpić w samego siebie. Zastanawiasz się, czy to ja przesadzam, czy jestem zbyt wrażliwy, czy to ja powinienem się zmienić. I właśnie to jest celem narcyza – sprawić, byś kwestionował własne postrzeganie, aż całkowicie przejmie nad tobą kontrolę. Wiele osób pozostaje uwięzionych w tym cyklu z obawy przed konfrontacją. Uważają, że jeśli po prostu ustąpią, będą w stanie uniknąć konfliktów i utrzymać relacje. Jednak to niebezpieczne myślenie, bo ustępowanie nie rozwiązuje problemu, tylko daje narcyzowi więcej władzy. On zauważa, że może ciągle żądać więcej, testować twoje granice i manipulować twoimi emocjami. Problem próby zadowolenia narcyza polega na tym, że nigdy nie będzie to wystarczające. On zawsze znajdzie nowy powód, by cię skrytykować, nowy sposób, by sprawić, że poczujesz się nieadekwatny, lub nowy pretekst, by domagać się więcej od ciebie. Im więcej dajesz, tym mniej otrzymujesz. Im bardziej się starasz, tym bardziej on cię wyczerpuje. Jedynym sposobem przerwania tego cyklu nie jest próba zdobycia akceptacji narcyza, lecz nauczenie się ochrony siebie. Musisz zdać sobie sprawę, że ta osoba nie jest zainteresowana równoważną, zdrową relacją, zależy jej na kontroli.
I najlepszym sposobem, by temu zapobiec, jest zaprzestanie karmienia jego gry. 3. Strategia właściwa. Wyznacz granice i wzmocnij siebie. Jeśli próba zadowolenia narcyza to błąd, to jaka jest właściwa strategia? Jak radzić sobie z kimś, kto manipuluje twoimi emocjami, wypacza fakty i nieustannie testuje twoje granice? Odpowiedź tkwi w dwóch słowach: granice i wzmocnienie. Jordan Peterson tłumaczy, że granice to bariera między tym, kim jesteś, a tym, co inni chcą, abyś był. Jeśli nie wyznaczysz swoich własnych granic, zrobią to za ciebie i niemal zawsze na swoją korzyść. Narcyzi z natury nie szanują granic, dlatego to od ciebie zależy, jak daleko mogą się posunąć i musisz egzekwować te zasady. Wiele osób uważa, że stawianie granic oznacza bycie niegrzecznym lub agresywnym, ale o to nie chodzi. Chodzi o jasne określenie, co akceptujesz, a czego nie akceptujesz w swoim życiu. I co ważniejsze, nie tylko o to, by to powiedzieć, ale aby postępować zgodnie ze swoją decyzją. Bo narcyzowi nie wystarczą same słowa. On testuje czyny. Jeśli mówisz, że nie tolerujesz braku szacunku, ale nadal ustępujesz manipulacjom, on wyczuje, że może nadal cię wykorzystywać. Pierwszym krokiem do wyznaczenia granic jest zaprzestanie tłumaczenia swoich decyzji. Nie musisz wyczerpująco tłumaczyć, dlaczego mówisz nie, ponieważ każde wyjaśnienie może zostać użyte przez narcyza do sprawienia, że poczujesz się winny lub znajdzie lukę w twoim argumencie. Bądź stanowczy, bezpośredni i rzeczowy. Kolejnym kluczowym punktem jest nauka niereagowania emocjonalnie. Narcyzi żywią się twoim cierpieniem. Jeśli wybuchniesz złością, zaczniesz płakać lub udzielać niekończących się wyjaśnień, dajesz narcyzowi to, czego pragnie. Sygnał, że wciąż nad tobą ma władzę. Oprócz stawiania granic niezwykle ważne jest emocjonalne wzmocnienie siebie. Narcyzi stopniowo osłabiają swoje ofiary, sprawiając, że zaczynają wątpić we własną wartość i stają się emocjonalnie zależne. Aby się całkowicie uwolnić, musisz odbudować swoją pewność siebie i potwierdzić swoją tożsamość. Oznacza to przestanie szukania aprobaty u innych i ponowne nawiązanie kontaktu z tym, kim naprawdę jesteś. Jakie są twoje wartości? Co naprawdę się dla ciebie liczy? Co lubisz i w co wierzysz? Im silniejsza jest twoja samoocena i im wyraźniejsza wizja tego, na co zasługujesz, tym trudniej narcyzowi będzie wywierać na tobie jakikolwiek wpływ. Stawianie granic i wzmacnianie siebie nie oznacza, że narcyz zmieni się. Oznacza jedynie, że straci nad tobą władzę. Może próbować dalej manipulować, ale jeśli jego taktyki przestaną działać, w końcu straci zainteresowanie. Prawdziwe wyzwolenie nie polega na zmianie narcyza, lecz na zmianie sposobu, w jaki stajesz wobec niego.
4. Znaczenie niereagowania emocjonalnie. Radzenie sobie z narcyzem może być emocjonalnie wyczerpujące, zwłaszcza że są mistrzami w wywoływaniu reakcji emocjonalnych. Wiedzą dokładnie, co powiedzieć, by cię zdestabilizować, sprawić, że poczujesz się winny lub wciągnąć cię w niekończące się dyskusje. Jednak najważniejsze jest, aby nauczyć się nie reagować emocjonalnie. Jordan Peterson tłumaczy, że prawdziwa siła tkwi w zdolności kontrolowania własnych reakcji. Narcyzi nie są sami w sobie silni, żywią się energią emocjonalną innych. Jeśli zareagujesz złością, płaczem lub niekończącymi się wyjaśnieniami, dajesz narcyzowi to, czego oczekuje. Dowód, że wciąż nad tobą ma kontrolę. Problem polega na tym, że wiele osób nie zdaje sobie sprawy, jak bardzo są manipulowane, aż będzie za późno. Narcyz prowokuje, kłamie, odwraca sytuację i zmusza cię do obrony. W momencie, gdy zaczynasz się tłumaczyć, podnosić głos lub próbować przekonać go do swoich racji, wpadasz w jego grę. Najlepszym sposobem na rozbrojenie narcyza jest zachowanie neutralności emocjonalnej. Jeśli próbuje cię sprowokować, odpowiedz spokojnie, jasno i nie dając mu możliwości dalszej manipulacji. To nie znaczy, że powinieneś ignorować to, co się dzieje lub akceptować nadużycia. Oznacza to, że nie pozwolisz mu mieć dostępu do twoich emocji. Może to być trudne na początku, bo narcyz zrobi wszystko, by wywołać u ciebie reakcję. Jeśli zauważy, że jego manipulacje emocjonalne przestają działać, może spróbować sprowokować cię w inny sposób, stając się bardziej agresywnym lub udając ofiarę. Jednak jeśli pozostaniesz niewzruszony i nie okażesz zakłopotania, straci kontrolę nad sytuacją. Skuteczną techniką unikania emocjonalnej reakcji jest mentalne zdystansowanie się od sytuacji. Wyobraź sobie, że obserwujesz rozmowę z boku jako neutralny widz. Zadaj sobie pytanie, czy ta osoba naprawdę zasługuje na moją emocjonalną reakcję? Czy warto marnować energię na próbę jej przekonania? W większości przypadków odpowiedź będzie negatywna. Innym ważnym aspektem jest opanowanie sztuki milczenia. Narcyzi nie cierpią, gdy tracą kontrolę nad tym, co mówisz. Jeśli po prostu nie odpowiesz na pewne prowokacje, nie tłumaczysz się i nie wchodzisz w ich grę, pozostaną bez reakcji. Milczenie może być jedną z najpotężniejszych broni przeciwko manipulatorowi. Ćwicząc kontrolę emocjonalną i nie reagując impulsywnie, odzyskujesz kontrolę nad sytuacją. Niezależnie od tego, co narcyz zrobi lub powie, jeśli nie ma już dostępu do twoich emocji, traci nad tobą władzę.
5. Jak odzyskać swoją siłę i uniknąć manipulacji? Jeśli spędziłeś już zbyt dużo czasu pod wpływem narcyza, prawdopodobnie czujesz, że straciłeś część samego siebie. Możliwe, że zacząłeś wątpić w swoje własne spostrzeżenia, ustąpiłeś wielu jego żądań i stopniowo twoja samoocena została podkopywana. Prawda jest taka, że twoja siła nigdy nie została naprawdę utracona. Została tylko przyćmiona przez manipulację. Teraz nadszedł czas, aby ją odzyskać. Jordan Peterson uczy, że nikt nie może cię zmanipulować bez twojej zgody. To nie znaczy, że wybrałeś, by być kontrolowanym, ale raczej, że w pewnym momencie zaakceptowałeś pewne dynamiki, bo wydawało się łatwiejsze ustąpić niż opierać się. Teraz, gdy rozumiesz naturę narcyzów, odpowiedzialność za przerwanie tego cyklu i zmianę swojego położenia leży w twoich rękach. Pierwszym krokiem do odzyskania swojej siły jest odbudowa tożsamości. Narcyzi kształtują swoje ofiary tak, aby czuły się zależne i zaczęły wątpić we własną wartość. Teraz musisz potwierdzić, kim jesteś, niezależnie od tego, jaką wizję próbował na tobie narcyz narzucić. Zapytaj siebie, jakie są twoje wartości? Co naprawdę się dla ciebie liczy? Co lubisz i w co wierzysz? Im wyraźniejsza masz wizję własnej tożsamości, tym mniej podatny będziesz na manipulacje. Kolejnym niezbędnym elementem jest odzyskanie własnego głosu. Gdy spędzasz zbyt dużo czasu z narcyzem, możesz wykształcić nawyk milczenia, aby unikać konfliktów lub wybuchów emocjonalnych. Ale milczenie narzucone przez strach to nie spokój, to uległość. Musisz nauczyć się wyrażać swoje zdanie w sposób stanowczy i jasny, bez obaw o to, że kogoś rozczarujesz. Nie musisz być agresywny, ale musisz jasno wyznaczyć swoją pozycję, nie dając narcyzowi szansy na jej wypaczenie. I przede wszystkim wzmocnij swoje granice. Narcyzi zawsze będą testować, jak daleko mogą zajść. Teraz, gdy wiesz, jak działają, możesz stanowczo postawić się za sobą. Nie tłumacz się zbytnio, nie proś o pozwolenie i nie angażuj się w długie dyskusje. Po prostu wyraź swoją decyzję i idź dalej. Im mniej miejsca dasz narcyzowi na manipulację, tym szybciej zauważy, że stracił nad tobą kontrolę. Jedną z najpotężniejszych broni przed kolejną manipulacją jest nauczenie się ufać własnej intuicji. Często czujemy, że coś jest nie tak, ale ignorujemy te sygnały, bo zostaliśmy nauczone, by zawsze dawać benefit wątpliwości lub próbować naprawiać sytuację. Jeśli coś wydaje się nie tak, prawdopodobnie tak jest. Jeśli ktoś sprawia, że czujesz się mały, winny lub zagubiony, to jest sygnał ostrzegawczy.
Zaufanie własnej percepcji to jeden z pierwszych kroków, by zapobiec powtórzeniu się tego cyklu w przyszłości. Odzyskanie swojej siły to nie tylko oddalenie się od narcyza, to odbudowa od wewnątrz. Im bardziej wzmacniasz swoją pewność siebie i wyraźnie określasz, na co zasługujesz, tym trudniej manipulantowi będzie wywierać na tobie wpływ. Podsumowanie. Przejmij kontrolę i chroń swój spokój. Radzenie sobie z narcyzem może być emocjonalnie wyczerpujące, a w wielu przypadkach wydaje się, że wyjście z tego cyklu manipulacji jest niemożliwe. Ale teraz rozumiesz, dlaczego bycie uprzejmym dla takiej osoby to błąd i jak się przed jej wpływem chronić. Narcyzi nie szanują dobroci. Oni wykorzystują, manipulują i nieustannie testują twoje granice. Jedynym sposobem uniknięcia udziału w ich grze jest zmiana twojego podejścia, wyznaczanie granic i odzyskanie własnej siły. Jordan Peterson uczy, że nie możemy zmienić innych, ale możemy zmienić sposób, w jaki na nich reagujemy. Oznacza to nieuleganie poczuciu winy, niereagowanie emocjonalnie, wyznaczanie jasnych barier i wzmacnianie własnej tożsamości. Im bardziej stanowczy będziesz w swoich decyzjach i emocjach, tym mniej wpływu narcyz będzie miał nad tobą. Ale jest coś jeszcze ważniejszego. Masz prawo żyć w spokoju. Twoje życie nie musi być polem ciągłych emocjonalnych bitew. Nie musisz spędzać dni na próbach zadowolenia kogoś, kto nigdy nie będzie zadowolony. Masz prawo odejść, wybrać relacje, które przynoszą równowagę i dobre samopoczucie oraz zerwać więzi, gdy zajdzie taka potrzeba. Prawdziwe wyzwolenie następuje wtedy, gdy przestajesz próbować zmieniać narcyza, a zaczynasz zmieniać siebie. W momencie, gdy zdecydujesz, że twój spokój i godność są ważniejsze niż zadowalanie manipulacyjnej osoby, stajesz się odporny na jego grę. Narcyz może próbować dalej prowokować, testować twoje granice lub sprawiać, że czujesz się winny, ale jeśli już zdecydujesz, że nie będziesz więcej grać w jego grę, traci całą władzę, którą nad tobą miał. A teraz pytanie do ciebie. Czy miałeś kiedyś do czynienia z narcyzem? Jak sobie z tym poradziłeś? Podziel się swoim doświadczeniem w komentarzach. Twoja historia może pomóc wielu osobom, które przechodzą przez podobną sytuację. Jeśli ten materiał był dla ciebie wartościowy, polub wideo i zasubskrybuj kanał, aby otrzymywać więcej refleksji na temat samopoznania, psychologii i rozwoju osobistego. Pamiętaj, ochrona twojego spokoju to nie egoizm, to akt miłości własnej.